Madagaskar to jeden z najbiedniejszych krajów świata. Kryzys polityczny z dwa tysiące dziewiątego roku wywrócił do góry nogami życie jego mieszkańców i porządek społeczno-gospodarczy. Widać to na każdym kroku. Jedziemy z południa kraju do stolicy Antananariwy. Jedyna droga prowadzi przez złocisty step, który ciągnie się kilometrami. Malownicze pagórki porasta gdzieniegdzie roślinność. Od czasu do czasu mijamy idącego poboczem malgasza lub wóz ciągnięty przez parę zebu. Czasami zza zakrętu wyłania się mała wiejska szkoła, przed którą na wietrze łopocze malgaska flaga. W pewnym momencie musimy poczekać w kolejce, aby przejechać przez zawieszony wysoko most. Pod nim wzrok przykuwają skalne progi i naturalne kaskady wodne, które przekształcają się najpierw w potok, a potem w płytką rzekę. Zbliżamy się do Antananariwy. Im bliżej miasta, tym więcej zielonych połaci pól ryżowych. To charakterystyczny krajobraz Madagaskaru. Prawie każdy malgasz ma swoje ryżowisko, które zapewnia mu pracę, a przy dobrym urodzaju codzienny posiłek. Soczysta zieleń ryżu wyraźnie kontrastuje z miejską zabudową przedmieść stolicy. Dojeżdżamy do miasta. Jego nazwa umieszczona na zboczu przypomina znany napis Hollywood ze wzgórz Los Angeles. Ponad dwumilionowa Antananariwa położona na wysokości około tysiąca czterystu metrów nad poziomem morza stanowi centrum administracyjne, gospodarcze, naukowe i komunikacyjne kraju. Gęsta zabudowa o ciekawej architekturze to mieszanka stylu afrykańskiego i kolonialnego. Nowoczesne wieżowce z daleka przyciągają wzrok. W centrum metropolii panuje duży ruch. Wszędzie słychać głośne klaksony samochodów. Wśród tłumu przechodniów jest wielu ubogich i żebrzące dzieci. W tym największym mieście Madagaskaru zderzają się dwa światy. Jeden ludzi bogatych i średnio zamożnych, głównie urzędników i malgaskiej inteligencji, a drugi biedaków koczujących w nędznych szopach, niemal przylepionych do miejskich ulic. Tu życie polega na przetrwaniu za wszelką cenę. Udajemy się na peryferię stolicy, do Ivato. Tam znajduje się międzynarodowe lotnisko. Tam też są dwie wspólnoty salezjanów. W jednej z nich, zwanej popularnie Ivato Clairvaux, pracuje polski misjonarz ksiądz Ryszard Szczygielski.
Jesteśmy na misji Salezjanów. Właśnie trwa sprzątanie podwórza. Wszędzie unoszą się czerwone tumany kurzu. Widać, że dawno nie spadła tu żadna kropla deszczu. Placówka w Ivato Clairvaux to kompleks szkolno-wychowawczy, z którego korzysta kilkaset dzieci i młodzieży, głównie chłopców.
Jest to szkoła zawodowa, jest to szkoła podstawowa, internat, centrum przyjmujące młodzież z naprawdę trudnych warunków, z trudnych rodzin, z trudnych sytuacji i, i materialnych, i, i moralnych.
Zajęcia uczniów ze szkoły zawodowej rozpoczynają się porannym apelem. Prowadzą go salezjanie i wykorzystują ten moment do przypomnienia chłopcom o tym, co jest ważne w życiu. Tak czynił sam ksiądz Bosko. Krótkie słówko na dzień dobry kończy się wspólną modlitwą i rozejściem się do klas. Szkoła Salezjanów w Ivato kształci dwieście czterdziestu młodych ludzi w kilku zawodach. Ślusarza, spawacza, stolarza, mechanika samochodowego, murarza i ogrodnika rolnika. Nauka trwa dwa lub trzy lata. Po zdobyciu zawodu chłopcy nie mają większych problemów ze znalezieniem pracy. Jeśli tylko chcą, mogą się od razu zatrudnić w różnych firmach albo założyć własną i w ten sposób zarabiać na życie. Ta szkoła to wymarzony start w przyszłość i szansa, by odnaleźć swoje miejsce tak w społeczeństwie, jak i w wspólnocie Kościoła. Zajęcia w szkole zawodowej obejmują teorię i praktykę związaną z danym zawodem. Nie wszystkim chłopcom nauka przychodzi łatwo. Niektórzy wywodzą się z trudnych środowisk i, aby ukończyć szkołę, muszą dać z siebie naprawdę wiele. Szkoła Salezjanów dobrze przygotowuje uczniów do zawodu. Nowoczesne warsztaty z wieloma stanowiskami pracy pozwalają każdemu zdobyć odpowiednie umiejętności i doświadczenie. Przyszedłem tutaj, aby zrealizować moje pragnienia.
Ny antony idirako eto amin'ny centre dia hianatra,
Uczyć się, mieć dobrą przyszłość i potem pracować dla utrzymania mojej rodziny.
dia mba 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 hitsinjovako ny ho avy,
Zacząłem pierwszy rok ślusarstwa. Będę się uczył trzy lata.
mba hiasako.
Szkoła zawodowa Salezjanów cieszy się dobrą renomą w Ivato i okolicy. Każdego roku wielu chłopców stara się tu o przyjęcie. Pierwszeństwo mają ci, którzy pochodzą z ubogich rodzin i nie mają szans, by dostać się do szkół państwowych. Salezjanie są uważni na ich potrzeby, otaczają ich serdeczną troską i miłością wychowawczą. W ten sposób realizują w praktyce słowa samego księdza Bosko. Tutaj z wami czuję się dobrze. Moje życie to przebywanie wśród was.
Nazywam się Nikola.
Allora, sono Nicola, sono un salesiano del Madagascar.
Jestem klerykiem salezjańskim z Madagaskaru. Przez dwa lata pracowałem tutaj w Centrum Formacji Zawodowej z chłopcami.
Uh, sto finendo il mio secondo anno di tirocinio.
Uczyłem ich między innymi matematyki, ale przede wszystkim codziennie byłem z nimi, zwłaszcza na rekreacji.
Uh, due anni ho lavorato al C F P con i ragazzi.
W tym roku kończę drugi rok mojej praktyki duszpasterskiej.
Ho insegnato qualche materia come la matematica, matematica e ho fatto l'assistente con loro.
Teraz będę studiował teologię i przygotowywał się do święceń kapłańskich w zgromadzeniu salezjańskim. Na misji w Ivato chłopcy czują się jak w domu. Klimat rodzinny sprzyja ich pogodnemu dorastaniu, a obecność salezjanów daje poczucie bezpieczeństwa. W nich znajdują nie tylko nauczycieli i wychowawców, ale przede wszystkim przyjaciół, którym leży na sercu ich prawdziwe dobro, zarówno doczesne, jak i wieczne. Na misji funkcjonują dwie stołówki, jedna przy szkole zawodowej, druga przy szkole podstawowej. Podczas obiadu, który otrzymują uczniowie i nauczyciele, czyli około pięciuset osób, jest gwarno jak w ulu. Na plastikowych, różnokolorowych talerzach parują kopiaste porcje gorącego ryżu. Do tego jest czasem kawałek ryby, trochę warzyw lub gęsty sos. Ryż to podstawowy posiłek Malgaszy, który nigdy im się nie nudzi. Chłopcy, jeśli jest tylko możliwość, proszą o dokładkę. Kucharki na zapleczu nie muszą się martwić, że coś tu się zmarnuje. Po obiedzie chłopcy mają czas na rekreację. Muszą się wyhasać, aby potem z nowym zapałem wrócić do szkolnej ławki albo na warsztaty. Zatrzymujemy się na chwilę przy grupie chłopców, których pytamy o szkołę.
Za zany nataon'ny tanora ato be dia be ny asa tanana atao.
Jestem na dziale budowlanym. Będę murarzem.
Misy fera, de misy bâtiment, de misy agri élevage, de misy bois,
Jeśli chodzi o sport, to lubię piłkę nożną, koszykówkę i siatkówkę.
de mécanique auto.
Oratorium funkcjonuje przy szkole podstawowej Salezjanów, która mieści się kilka minut drogi od misji. Szkoła prowadzi zajęcia wyrównawcze na poziomie podstawówki. Uczęszcza do niej około dwustu pięćdziesięciu dzieci, dziewczynek i chłopców w wieku od siedmiu do piętnastu lat. Są to najczęściej dzieci z ubogich i dysfunkcyjnych rodzin, które z różnych przyczyn albo nie chodziły do szkoły, albo przerwały naukę, albo sobie z nią nie radzą. Uczniowie tworzą klasy w zależności od stopnia posiadanej wiedzy. Nie przeszkadza im, że razem uczą się dziesięciolatki i piętnastolatki. Wszyscy chcą skończyć szkołę i ułożyć sobie życie lepiej niż ich rodzice czy koledzy, którzy żyją na ulicy. Szkoła Salezjanów daje im taką szansę. W niej nie czują się upokorzeni własną biedą. Tu nie są gorsi od innych. Tu nikt nie patrzy na ich bose nogi, zużytą odzież, foliową torbę zamiast tornistra. Tu są u siebie w domu, w swojej szkole. Tu czują się przyjęci, zaakceptowani i kochani.
Na przerwach szkolne boisko wypełnia radosny śmiech i gwar dziecięcych głosów. Czas spędzony w szkole to dla tych dzieci kawałek beztroskiego życia. Możliwość nauki otwiera przed nimi nowy, niedostępny dotąd świat, bogaty w nadzieję i marzenia. Świat, który pozwala im odzyskać godność i wiarę w siebie oraz wziąć w swoje ręce własny los i los swojego kraju. Salezjanie z Ivato dobrze znają powierzone im posłannictwo. Ożywieni pasją apostolską, kierują się miłością Chrystusa, dobrego pasterza. Poświęcają się całkowicie dla dobra dzieci i młodzieży. Podobnie jak ksiądz Bosko, siłę czerpią ze spotkania z Bogiem na modlitwie. Szczególnym dziełem na misji jest dom dla chłopców trudnych, którzy tutaj mieszkają, uczą się i zdobywają zawód. Pełne troski działania wychowawcze salezjanów mają na celu wyrobienie w nich umiejętności życia w społeczeństwie.
Eh, questo centro è una casa che accoglie i ragazzi in difficoltà, ragazzi di strada, ragazzi di prigione, orfani e tutti quelli che sono veramente in margine della società.
Nasze centrum to dom, w którym przyjmujemy chłopców trudnych, chłopców ulicy, chłopców z wyrokami, sieroty i tych, którzy są naprawdę na marginesie społeczeństwa. A więc jest to dzieło wychowawcze, ale równocześnie jest to centrum formacji zawodowej.
Eh, quindi è un lavoro sociale, prima di tutto, e poi di formazione professionale.
W tym domu mieszka stu dwudziestu chłopców.
E fra questi abbiamo centoventi interni, che sono ragazzi più in difficoltà, che abitano lontano, che non possono tornare a casa e venire ogni giorno.
Pochodzą z daleka. Wszyscy się uczą. Starsi zdobywają zawód. Otaczamy ich szczególną troską. Jednym z momentów wychowawczych w domach salezjańskich jest słówko na dobranoc, które zalecał ksiądz Bosko. Na dźwięk dzwonka wszyscy zbierają się w kaplicy. Ksiądz Innocent, dyrektor centrum, mówi chłopcom o misyjnych snach księdza Bosko, o jego wielkiej trosce o zagubioną młodzież ze wszystkich zakątków świata. Oczy chłopców świadczą o zasłuchaniu. Może odnajdują siebie w misyjnej wizji księdza Bosko. A może biegną myślami w przyszłość i marzą, że los się do nich uśmiechnie i kiedyś będą w pełni szczęśliwi.
Dobranoc.
Dobranoc.
Dobranoc. Dobranoc. Dobranoc.
Kiedy chłopcy kończą dzień i wychodzą z kaplicy, podają dłoń salezjanom. Od czasu do czasu słychać ciche dobranoc, skierowane po polsku do księdza Ryszarda. Takich miłych gestów z ich strony nie brakuje. Dom, w którym czują się dobrze, wyzwala w nich poczucie wdzięczności, a życzliwość wychowawców zostaje szczerze odwzajemniona.
Powoli opuszczamy misję salezjańską w Ivato. Idziemy jeszcze zobaczyć miasto. Jego ważnym miejscem jest rzeka Ikopa, która przecina stolicę. Nad brzegami brudnej i leniwie płynącej wody zawsze jest pełno ludzi. Tutaj się myją i robią pranie. Tu można z bliska dotknąć ubóstwa, którego skala jest wciąż duża. Stąd obecność salezjanów na Madagaskarze z propozycją edukacyjną, wychowawczą i ewangelizacyjną. To konkretna pomoc na rzecz rozwoju, zmniejszenia ubóstwa i przywrócenia godności, zwłaszcza najuboższym.
Dzisiaj na Madagaskarze możecie spotkać ludzi, którzy żyją w bardzo naprawdę skromnych warunkach, gdzie, yy, którym wystarcza czasami, a, a po prostu muszą się zaspokoić tylko miską ryżu, yy, ewentualnie z jakimś, jakimś warzywem, z jakimś kawałkiem mięsa, którzy często żyją bez, bez światła w domu, bez, bez, bez wody, bez dostępu do wody, do, do, do internetu, którzy właśnie często muszą iść do rzeki czy do, do jeziora, do najbliższej wody, po to, żeby, żeby przynieść sobie tę wodę, żeby, żeby się tam umyć, żeby, żeby wyprać swoje rzeczy.
Misja w Ivato jest jedną z dziesięciu placówek prowadzonych przez salezjanów na Madagaskarze. Każda z nich gromadzi setki ubogiej młodzieży, która otrzymuje szansę nauki, zdobywa zawód i odzyskuje nadzieję na lepszą przyszłość. Wielu wychowanków salezjańskich ma dzisiaj dobrą pracę, szczęśliwą, wierzącą rodzinę, a nawet zajmuje znaczące stanowiska w społeczeństwie. Jest to owoc zarówno ewangelizacyjno-wychowawczej pracy synów księdza Bosko i współpracujących z nimi wychowawców świeckich, jak również tysięcy darczyńców, którzy wspierają misje salezjańskie modlitwą i finansowo. To do nich ostatnie słowo z Ivato kieruje ksiądz Ryszard.
Pozdrawiamy serdecznie z Madagaskaru wszystkich naszych dobrodziejów, wszystkich tych, którzy w każ- na każdy możliwy sposób pomagają dziełom misyjnym, a w sposób szczególny tutaj naszym dziełom na Madagaskarze. Razem z tymi wszystkimi obecnymi, którzy są wokół nas, <clears throat> chcielibyśmy podziękować wszystkim dobrodziejom, wam wszystkim, kochani, za wasze zaangażowanie, za wasz wkład, za waszą modlitwę w to dzieło misyjne. Wszyscy jak tutaj jesteśmy, pamiętamy o was w naszych modlitwach.